Dzisiaj na kanale o technologii Apple Watch, tylko od Huawei'a. Tak może być?
Only ask for those two.
Pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić Huawei Watch Fit trzy, to możecie to zrobić w sklepie Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. No i ten zegarek dostałem już do testów dobrych kilka dni temu i mogę Wam powiedzieć, że to jest po prostu Huawei Watch G T cztery, tylko kwadratowy, no i nie ma bezprzewodowego ładowania, bo ładujemy tutaj zegarek takim kabelkiem, jak mamy w opaskach Huawei Band osiem albo dziewięć albo starszy. A poza tym to jest naprawdę pod względem softu, możliwości Huawei Watch G T cztery i nawet kiedy rozmawiałem z ludźmi Huawei'a i pytałem o to, to mówili, że tak, to jest taki Huawei Watch G T cztery, tylko inaczej wyglądający i co najważniejsze, tańszy, bo ten zegarek kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć albo siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zależnie od wersji. Więc ekran AMOLEDowy i tak dalej, ale to, co mi się najbardziej rzuca w oczy, to jest wygląd. Ten zegarek po prostu wygląda jak Apple Watch i ja miałem kilka faz z tym związanych. Pierwsza faza to zobaczyłem rendery jeszcze przed premierą i myślę, no cholera, skopiowali Apple Watcha. Później zobaczyłem ten zegarek na żywo i było takie, no nie, no podobny do Apple Watcha, ale trochę inny, no bo troszeczkę inaczej to wygląda, jak ktoś zna się, to bez problemu odróżni. A później miałem trzecią fazę, która zaczęła się, kiedy dostałem ten zegarek na testy i go założyłem. I do mnie żona mówi, o, przesiadłeś się na Apple Watcha? Ona korzysta z Apple'a, ale nie zauważyła różnicy na pierwszy rzut oka. Później poszedłem na siłownię i trener mówi do mnie,
O, teraz Apple Watcha jakiegoś testujesz.
no wyjaśniłem zarówno żonie, jak też trenerowi, że to Huawei, ale najlepsze to było później, no bo na siłowni tej, gdzie uczęszczam, niektórzy wiedzą po prostu, że testuję elektronikę na YouTubie, podejdą, zagadają, zapytają, co akurat mam, zdarza się. Ja sobie właśnie stoję między seriami z telefonem, bo sprawdzałem, co do mnie Marcin i Łukasz piszą, bo piszą do mnie dwadzieścia cztery godziny na dobę. I tak sobie patrzę, co piszą i z tym zegarkiem, coś na zegarku patrzę i do mnie podchodzi jeden właśnie typ i mówi, że o, to z Samsungiem Apple Watch już współpracuje? I mu mówiłem, że nie, że to Huawei i Huawei to zasadniczo i z iPhone'em, i z Samsungiem, i z każdym innym smartfonem działa. Więc ludzie po prostu, kiedy widzą ten zegarek, to są święcie przekonani, że to jest Apple Watch, no bo ta stylistyka jest taka właśnie, a nie inna. Ja oczywiście nie jestem człowiekiem, który będzie mówił zaraz, że tylko Apple ma prawo produkować kwadratowe zegarki, bo absolutnie tak nie jest. No ale skoro trzy osoby w bardzo krótkim okresie czasu, okresie czasu, skoro trzy osoby w bardzo krótkim czasie Powiedziały, że mam na ręku Apple Watcha, a miałem ten oto zegarek, to chyba coś jest na rzeczy. W ogóle Huawei to tak z tego Apple'a, tak skubał powoli, mam wrażenie, jak patrzę na ten produkt, bo najpierw interfejs Harmony O S cztery zero na zegarkach, no wygląda bardzo podobnie do oprogramowania Apple'owskiego, ale na okrągłym zegarku, na innej formie to jednak trochę inaczej wyglądało, więc teraz mamy taki zegarek kwadratowy. No i tutaj już bardzo wygląda jak Apple Watch. Tutaj nawet w rogach mamy te komplikacje tak zwane, które umieszczono w dokładnie tych samych miejscach. No i nie ma tutaj przypadku. Ja rozmawiałem zresztą z różnymi osobami z branży na temat tego produktu, a raczej jego wyglądu. No i wnioski nasuwają się same. Jest pewna grupa osób, które chcą mieć zegarek wyglądający jak Apple Watch. Tylko mają na przykład smartfon z Androidem i nie chcą wydawać na ten zegarek zbyt dużo pieniędzy. No i powiem Wam, że takim osobom Huawei Watch Fit trzy jak najbardziej podpasuje. To jest bardzo dobre akcesorium sportowe, to jest bardzo dobry smartwatch. Jedyne, do czego można się przyczepić, to fakt, że nie ma tutaj płatności, ale Huawei ma z tym problem od dawna i nie wiadomo, kiedy się z nim upora. Więc poza tym ekran AMOLEDowy, dobre czujniki, bardzo dobry soft, wszystkie funkcje poza tymi płatnościami, których byśmy oczekiwali, no i może poza ładowaniem bezprzewodowym, bo szkoda, że tego tutaj nie ma. Więc tak w gruncie rzeczy, no to jest bardzo fajny sprzęt, on jest bardzo dobrze wyceniony, trudno powiedzieć coś złego na jego temat, właśnie poza tym wyglądem, no bo mi się jednak nie podoba takie robienie prawie jeden do jednego produktów. Ja widzę różnicę, ale to, co powiedziałem przed chwilą, jeżeli ludzie podchodzą do mnie i mówią mi, że mam na ręku Apple Watcha, a to jednak nie jest Apple Watch, to zdecydowanie coś jest na rzeczy. A poza tym co? Z takich technicznych może rzeczy. Mamy tutaj ekran AMOLEDowy, bardzo ładny, jeden przecinek osiemdziesiąt dwa cala. G P S oczywiście jest, mamy wszystkie czujniki, których byśmy potrzebowali, mamy możliwość rozmawiania, bo mamy tutaj mikrofon i głośnik. Nie mamy tutaj eSIM-a, bo to jest tani produkt. Metalowa obudowa, bardzo fajna. Warto też powiedzieć coś o mocowaniu pasków, bo one tutaj są bardzo łatwo wysuwalne, wymienialne, o, tego słowa szukałem, więc bez problemu możemy wymienić taki pasek na inny, jeżeli nam się znudzi. I ten zegarek generalnie będzie dostępny z różnymi paskami, bo mamy taki właśnie flu, fluoro, kurwa, jak to się nazywa? Fluoroelastomer, fluoroelastomerowy. I w tej tańszej mamy pasek fluoroestamerowy, stam, kurwa, nie mogę, no.
Fluoro. Gumowy jest pasek po prostu, albo nylonowy, albo fluoro, ten jakiś tam. I wtedy zegarek kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a jest też wersja z paskiem skórzanym, wtedy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale na start mamy promocję od siódmego maja do dwudziestego trzeciego czerwca, czyli taka przedwakacyjna, żeby może na wakacje się ruszyć. I jeżeli kupicie ten zegarek w tym terminie, no to macie jeszcze stówę mniej, czyli tak naprawdę taki zegarek już możecie dostać za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Więc mamy tutaj naprawdę dobry soft, dobre czujniki, zaawansowane możliwości sportowe. Marcin nawet, który na co dzień korzysta z Huawei Watch G T cztery, to na tym zegarku sprawdzał, czy czegoś nie brakuje i sprawdzał, czy można podłączać jakieś czujniki kadencji, tętna i tak dalej zewnętrzne, bo ostatnio choruje na straszną chorobę, rowerozę, i się interesuje takimi głupimi rzeczami. Ja wolę samochodem jeździć, bo szybciej. No ale nic z tym nie zrobimy. Więc Marcin to sprawdził i to jest naprawdę po prostu, mówię to chyba siódmy raz albo piętnasty, już nie wiem, Huawei Watch G T cztery, który jest po prostu kwadratowy i jest tańszy. No i przez to, że jest tańszy, to ten zegarek będzie się naprawdę dobrze sprzedawał. I powiem Wam, że gdybym sam miał kupić dzisiaj smartwatcha i nie chciałbym wydać na niego zbyt dużo pieniędzy, to chyba wybrałbym tego Huawei Watch Fit trzy. Pozwolicie, że nie będę tutaj za dużo mówił o tym zegarku, skoro to jest to samo co Huawei Watch G T cztery. Poza tym wyglądem, poza tym, że to wygląda jak Apple Watch, to bardzo porządny sprzęt i trudno mi na niego narzekać, zwłaszcza że znacznie lepszy niż w Apple Watchu jest czas pracy, bo jaki czas pracy w Apple Watchu jest, to wszyscy wiemy, że to jest dzień, a w sumie to niecały, a w sumie to jak potrzebujesz, żeby podziałał dłużej, to i tak ci się rozładuje. Dramat. Tutaj Huawei mówi, że mamy czas pracy dziesięć godzin. Godzin, już za dużo z tym Applem. Huawei mówi, że mamy czas pracy dziesięć dni oczywiście, ale ten wynik realny jest oczywiście nieco niższy. I ten zegarek wytrzymywał jakoś około tydzień, więc moim zdaniem ten czas jest i tak odpowiedni, jest wystarczający absolutnie. Więc tak naprawdę za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w promocji otrzymujemy Huawei Watcha G T cztery, który jest bardziej kwadratowy, taki Apple'owy, ale pod względem funkcji jest ten sam. Tutaj nie ma na co narzekać, bo można przez to gadać. Tutaj jest G P S, tutaj są wszystkie czujniki, których potrzebujemy. No, narzekać można na ten brak płatności, ale to we wszystkich Huawei'ach jest i jakoś nikomu prawie to nie przeszkadza. No i na to, że ładujemy ten zegarek za pomocą ładowarki z pinami, a nie bezprzewodowo. No ale to nie są jakieś ogromne braki. Powiem Wam, że z jednej strony tym wyglądem połączonym z oprogramowaniem, bo na okrągłych zegarkach jakoś to mi nie bolało, jestem troszeczkę zniesmaczony, ale to będzie hit sprzedażowy. To po prostu będzie hit sprzedażowy. To będzie szło jak głupie, bo ten zegarek już teraz wydaje mi się kosmicznie opłacalny nawet bez tej promocji, a z promocją to w ogóle. Więc jeżeli szukacie naprawdę dobrego zegarka, za który nie zapłacicie zbyt dużo. Jeżeli ten wygląd Wam nie przeszkadza, no to jak najbardziej można kupować, tym bardziej, że to działa ze wszystkim. A umówmy się, że wielu z Was tego kupi właśnie z uwagi na wygląd, bo gdzieś tam moje właśnie przemyślenia, a gdzieś tam jest prawdziwe życie. Moim zdaniem w sprzedaży to będzie atut tego zegarka, mimo że mi i wielu innym twórcom to nie będzie się podobać i pewnie wiele osób poza mną będzie to wyśmiewać. No ten zegarek będzie się sprzedawał. Mówię Wam po prostu tyle i się absolutnie temu nie dziwię, bo w tej cenie trudno dostać coś lepszego. No i co, chyba kończymy na tym, bo nie ma sensu tego filmu przedłużać sztucznie. Jak chcecie się więcej dowiedzieć, no to obejrzyjcie materiały na temat Huawei Watch G T cztery, bo mieliśmy i premierowy, i Marcin robił cały materiał o tym, jak taki zegarek działa z iPhone'em. I tyle. I pamiętajcie, że tylko wasz zegarek nie będzie okrągły, tylko taki bardziej prostokątny. Więc co, kończymy. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarze. W komentarzach porozmawiajmy o tym zegarku, czy produkt Wam się podoba z jednej strony, co myślicie o takiej inspiracji tym designem. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić Huawei Watch Fit trzy, to możecie to zrobić w sklepach Media Expert, zarówno stacjonarnie, jak też online. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu, a w tej cenie po prostu warto kupić ten zegarek i tyle. No i co, na koniec mamy jeszcze dla Was klasyczne badanie statystyczne. No i jako że ten zegarek jest inspiracją w dużej mierze, to dzisiejszym hasłem będzie inspiracja. Wpiszcie je w komentarzu, a my będziemy wiedzieć, że obejrzeliście ten film od początku do końca. A my co? Niebawem widzimy się w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!